Hej, hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w Saints Row. Naprawdę miałem długą przerwę, tak dosyć, to około tygodnia trwało, jak się nie mylę, ale miałem niestety, stety komputer w naprawie z przyczyn mojej karty graficznej, naprawdę miałem trochę z nią zabawy. O, jakieś ulepszenia mam dawno, naprawdę nie grałem, ciężko mi się trochę przy, przyzwyczaić. O, wydłużony sprint, o, nawet mnie nie stać. Kurczę, a ma tu jakiś hajs? Nie. Hajsu nie mam. Mm, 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 mm. Mam trzy misje. Hmm. Hmm, co by tu wybrać? <laughs> Eskorta, oko tygrysa, anioł stróż. Oko tygrysa u Angela. Dobra, ale przecież po, musimy czymś tam zacnym zajechać. Dawaj moje Lambo, szwagier. Ciekawe, czy mi przywiezie.
Are you ready for the last test?
You got a funny definition of training, Angel.
There's a car waiting for you.
Hop.
Head to it.
Jep.
I've already played in traffic, remember?
This time, all I want you to do is drive around.
Oh yeah. A zresztą tutaj mam
That's it? What's that gonna teach me?
To master your fear.
chatę, sobie wezmę auto, no tak, nie pomyślałem o tym w ogóle.
Then this should be no problem.
Już nie mam sprintu. <laughs> Dobra. Hmm. Oh yeah. <laughs> Dobra. Okej. I... I jazda. I tego mi trzeba było. Jeszcze muzyka, którym się tu zmieniało. O, C i X, dobra. Ta. Jazda. Źle pojechałem, ale nie szkodzi. Którym się tu trąbiło? G, H. Nawet nie wiem, miesza o to. Po co trąbić? No. <laughs> Oh yeah. Dobra. Oj.
I'm the...
Było zostać w domu. Jest już wieczór. Wieczór jest. Jep, jep. Jep. O, to tutaj. Ominąłem. Jak zwykle. <laughs> O, to jestem ja.
You put a tiger in my car!
<coughs> Co?
Angel and I need to have a little chat soon.
O kurwa.
Fuck your pictures!
O, tygrys się wścieka.
Who the fuck keeps a tiger?
O, w co? Upierdolił mnie. Co ja z tygrysem jadę? Co to ma być? Ja się na to nie piszę. A tylko... No kurwa, w takim momencie,
My ass.
jak nie ma samochodów, to nigdy
To chase me now?
mi nie drapnie, czy chuj wie, co on mi robi. Wpierdala mnie.
Who the fuck keeps a tiger?
No kurwa, akurat na samochody.
Spooking the tiger!
O, F się trąbiło.
What's this bullshit?
Ty kur... Teraz to ominę, żeby mnie tylko nie chlasnął. Jedziemy, po co ja hamuję w ogóle?
World right now. Oh, I'm gonna kill Angel.
No! Dobrze, uff. Może z nim podriftujemy? O, podoba mu się driftowanie.
You gonna keep this shit up?
Lubi? No, coś tam lubi. Ale, ale mnie już to znudziło. What fuck?
Hope that picture gets a lot of hits.
<coughs> Rozpę... Kurwa. Mam różdżkę Harry'ego Pottera. O, już nie.
I love this.
Tylko że trochę za długa. Ale się wkurwił. Wypierdalaj. Ale mi wpierdala. Już ogarnij się. No jak ty mnie bardziej gryziesz, no to... Jakie to jest gówno w ogóle. Nie, to jest w sumie normalne, tylko się wkurwią i jebane dziwki. Nie gryź mnie! Ja pierdolę. Chcę w tą skręcać. W ogóle nie mogę stąd teraz wyjechać. Bo mnie gryzie i ja zamiast skręcać w tą, ja chcę...
Fuck your pictures.
Nie, to jest papier. Dobra. Tak jest.
Let go.
Gdzieś... Gdzieś spację. O co? O co chodzi z tym tam?
Trust me, it's better this way.
No.
The Saints need this shit on the web. You see me taking your picture? Easy, boy.
No, nic.
Easy.
Easy, easy, tak jest. Już? Jesteś odważny, tygrysie? No, już mam nadzieję, że już jest na maksa.
Yeah.
Yeah?
Angel knows what he's doing.
Pasi ci? Yeah, pasowało mu. Eskortowanie tygrysa. <coughs> Ah, elegancko. Dobra. Yeah. Co się patrzysz? Co wyciągasz? Hmm, podoba ci się? Ja wiem, podoba ci się. Albo, albo nie, leć tam szybciej. Idę cię uratować. Albo nie. Dobra, nie widzę cię. Dobra, podpływamy do brzegu i sobie zrobimy jeszcze jedną misję. I co teraz? Zrobimy sobie...
Anioła stróża. Czy ja tego przypadkiem nie robiłem? Hmm. Oj!
Thank God I need help.
Nie trafiłem!
Kinzie, I am not moving any more boxes.
Teraz na pewno trafiłem.
I went out and they found me.
Dawaj motor.
Who?
Dawaj motor.
The Deckers, I'll survive impact.
Motor za mocny.
Wait, don't answer that.
Jest.
I'll come help you get out.
Dobra.
No, get into position and cover me instead.
Right.
Jup, jup, jup. Jo, jo, jo. Dobra. Let's go. Ile? Ech, tysiąc metrów, o już. dziewięćset, osiemset. Dawaj, którym się tutaj stawało na kole? Kurwa, nie pamiętam. O! Altem, okej. Aha, tym to, to się robiło. W sumie motorem. Mam lepsze lampy, kurwa, nie taki syf jakiś jebany, kurwa. Gówno. Pip, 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 pip. I, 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 i. Zajechaliśmy. <laughs> Ja, dobra, tutaj sobie dobiegniemy. Mam, nie mam żadnych granatów. Oh yeah.
All right, I know, I saw the Deckers coming. Just keep me safe, okay?
You got nothing to worry about, Kinzie.
Ochrania swoich ziomalów.
You got Saints with you.
Easy for you to say when you're not being followed.
Dobra.
You think hanging up here is easy? You can do it next time. I am the greatest!
Jestem ciekaw, czy ja tej misji <coughs> kurczę nie robiłem. Potrącił mi ziomala. I przeładujemy. O, już jadą kolejni. Wypier, wypier. Dobra. Czy tego już nie robiłem? Coś tak mi się kojarzy. Czy jak ja, jak ja potem szerzej to robiłem w odcinku, to się zajebie. I to tak konkretnie. No, teraz. A to auto może wybuchnąć. O ja, tutaj.
They're chasing the car.
Get in. I'll cover you from the air. Stay down!
Dobra. O. O, chyba nie robiłem. A może? Hmm. Czy ja tego nie robiłem? Kurwa, to jest pytanie. Ciężko mi teraz to stwierdzić. Hmm. Nie wiem, mniejsza o to, nie przejmuję się tym teraz. Teraz czas na rozpierdol. Jeb. Jeb.
We're still being shot at.
Jeb.
No, jedz sobie, jeb. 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 Kto? Ten kol-, tamci? Nie ma problemu, nie ma ich. Jeszcze tam jest jeden. Pewnie nie trafiłem. I tego.
Looks like someone
I tego tu na motorze. O. Jep. Leć. O, dobra, już są.
We're being followed.
Mm, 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 mm. Osłaniam, osłaniam swoich ziomalów. No problem, easy man.
Think we're still being shot at.
O kur... Sorry. Bitch. <coughs> Bitch please.
Good to be
A o, tutaj nadjeżdża.
Nice. That's one less thing you have to worry about.
Wiem, że nice.
Right?
Co to za pancerne gówno? Po co zabiłem niewinnych ludzi? Sam nie wiem, <laughs> ale jest to zajebiste.
Protection here.
No, nie mogę się bardziej obrócić. I po co strzelasz? I po co jeździsz?
Get rid of these guys.
No idzie teraz? Tam gdzieś? Tam, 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 tam. Dobra, je. Co się patrzycie? Co ja patrzam? <gasps> O nie! Ja... Kur... Pierdolę. Nie, powtórzymy tą misję, to jest... Yy, akt od nowa. Kurde, od nowa, co? Czemu ja...
All right, I know. I saw the Deckers coming.
Ja pier...
You got nothing to worry about, Susie.
Dobra, zaczniemy tą akcję od nowa, nie ma problemu, ale...
Got Saints with you.
Easy for you to say when you're not being followed.
Mega fail.
You think hanging up here is easy? You can do it next time.
Dobra. Jeszcze gdzie są? Nadjeżdżają.
That one was for you, Johnny.
Dobra, ładuj to. No. Ty kur... Wo. Fabryki. A to są trupy. Dobra. Mm, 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 mm. Yo, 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 yo. Wysiadka. Boom, headshot. No.
No, what the f... Dobra.
I'll
<coughs> Koniec zabawy się, nie mogę przyzwyczaić, dawno myszki nie miałem w łapach. Mhm, mhm, mhm. Przecież jeszcze tamtych nie zdążyłem. Okej. Mm. Ale bug. Jakby, jakbym znów strzelił, to mi się... Nie, ja już spokojnie, spokojnie. No nie mogę być spokojny, kurde, ale muszę. No dobra, zaraz ci pomogę. Nie chcę cię zabić, nie? Mogę, mogę? Wiem, że mogę.
Damn, you didn't let them get far.
Yeah, funny. Funny. O. Kurwa. Nie trafiłem. Dobra. Zjeżdżać z tych motorów. O, dobra. Auto prawie nienaruszone, oprócz małej rysy na zderzaku. Ale zaraz je rozpie... Nie no, <coughs> nie mogę. Nie. Dobra.
You plan on keeping us alive, right?
Ups, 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 ups.
Think they learn.
Good job. Oh yeah. Trafię? A, a teraz? Yeah.
Now that's what I like to see.
Oh yeah. No. Aha, tu. Ten szokujący moment, kiedy nie mogę się obrócić.
Line's getting a little rough.
Yeah, you're just destroying everything today.
Tir. Chyba wybuch. Dobra. Zniszczony. Co rozjeżdża? Tylko ja mogę. O, fuck. Dobra, oczyszczamy ci drogę, nie martw się.
You plan on keeping us alive, right?
Damn, you didn't let them get far.
Teraz tam.
This is why I don't get out much.
Pal się, szatanie.
Help!
No już, help, help, okej. Już pomagam, nie spinaj wora. Mm, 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 mm. No tak, jedź po ludziach, rozjeżdżaj sobie.
Someone suggested that I grow as a person.
Co tam? Jeb. I, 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 czysta droga widzę. O kurde. Nie trafiłem tutaj, znowu nie trafiłem. Trafiony, zatopiony. O ty kur. Zatopiony, dobra.
Jep. Na ciebie pójdą dwa.
Really need some protection here.
Nie, już tak. Dobra. I nie ma. Ten sobie przejechał. La la la, słucha muzyka. Tu jep. I go nie ma.
Ride's getting a little rough. Gotta lock myself away for a week.
Co tam? Ziom. Dobra, udało się w końcu. Dobra. Anioł stróż, misja ukończona. C, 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 yeah, yeah. Dobra, kontynuuj. Hajs leci, szacunek leci, dziwki są, koks też. Jazda elegancko, o to chodzi. Enter, enter, enter. I ja już postawa bojowa. Dobra. Dzięki za oglądanie. Standardowo kończymy ten odcinek, bijąc przechodni z dildo. I jak zwykle nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrybować mojego kanału. Dzięki, cześć i... O kurwa, to taka broń? Dobra, ja tu sobie dokończę bijatykę i wszystko. Dzięki, cześć, na razie.